Jak widzicie, praca w Podniosę kropka p l to nie tylko operowanie dźwigami. Nasi pracownicy posiadają uprawnienia do jazdy zestami, zestawami ponadnormatywnymi. Jeździmy takimi ciężarówkami po całej Europie. Byliśmy w Hiszpanii, byliśmy w Belgii, w różnych, w różnych miejscach. Zabieramy ze sobą maszyny konieczne do wykonania danych realizacji. Przewozimy, zajmujemy się też relokacją fabryk, maszyn i różnych urządzeń. Po dojechaniu na miejsce jesteśmy w stanie załadować na siebie elementy o masie czterdziestu do czterdziestu pięciu ton, przewieźć w odpowiednie miejsce wskazane przez klienta. Wachlarz usług, które oferuje nasza firma, jest naprawdę bardzo szeroki. Tak jak często wspominam, znajdź tylko problem, zadzwoń do nas, a my go rozwiążemy. Współpracujemy na naszej jutrzejszej realizacji, którą, której głównym inwestorem jest firma Ryanair. Będziemy współpracować z firmą Budimex oraz z firmą E-Trans. Są to firmy o przepięknej historii, bardzo, bardzo długo na rynku, profesjonaliści. Bardzo miło nam z takimi ludźmi współpracować, ponieważ wiemy, że owocem takiej współpracy zawsze jest sukces. Nie mamy żadnych turbulencji po drodze, ludzie bardzo słowni, bardzo dokładni. Polecam Wam korzystanie z ich usług, ponieważ są zawodowcami, tak jak i my. Podniosę kropka p l to naprawdę dobra marka, która chce być kojarzona właśnie z liderami poszczególnych branż. Zapraszamy Was do korzystania z naszych usług.